Siemaneczko, dziś mamy do wymiany wtryskiwacz. To nowy wtryskiwacz Boscha. On chyba, e, on jest tak jakby po takiej regeneracji z tym, że ma tę, tą końcówkę nową, tak mi się wydaje, nie wiem jak to jest dokładnie tam zrobione, ale e, w teorii jest jak nowy. E, tu mamy jeszcze maszynkę do czyszczenia gniazda wtryskiwacza. Nie jestem w sumie bardziej przygotowany, bo nie mam na przykład młotka bezwładnościowego, żeby w razie czego ten wtrysk wyrywać, bo mam taką nadzieję, że on wyjdzie gładko, więc e, robota będzie szybka, miejmy taką nadzieję. E, Dlaczego go wymieniam? Dlatego, że jak już widzieliście na poprzednich moich filmikach, e, wtryskiwacz numer cztery miał dosyć duży przelew. Korekty, korekty na tym wtryskiwaczu na zimnym silniku były w okolicach trzech jednostek, na ciepłym już były w sumie tam nawet i najlepsze pośród innych, więc na ciepłym to wszystko ładnie wyglądało. Co do silnika, czy silnik miał jakieś problemy? Takim minimalnym znakiem było to, że przy odpalaniu ten silnik no, nie odpalał tak jakby na pół obrotu wału, tylko na powiedzmy dwa obroty wału. To nie jest taka sekunda, tylko powiedzmy już tak bardziej dwie sekundy, zanim ten silnik odpalił. To dlatego, że właśnie to paliwo, które szło w przelew, nie, wolniej nam nabijało ciśnienie na listwie wtryskowej, tam przy tych trzystu barów dopiero wtryski się aktywują, więc to zajmowało ciutek dłużej. To jest jeden objaw. Kolejny objaw jest taki, że autko minimalnie kopci, jak się da gaz do dechy. To Wam sobie mogę zaprezentować, bo jeszcze silnik mam nagrzany, więc zobaczymy, jak to wygląda i czy to będzie teraz widoczne. Tu Was przy, przy rurze umieszczę. Ej, piesek, uspokój się. I tak to właśnie było widać. Co do samego silnika, objawów, jeszcze z objawów można wymienić to, że delikatnie drgał na wolnych obrotach. W sumie też nie zawsze, ale to się zdarzało raz na jakiś czas, więc może to będzie to, może nie. No zobaczymy, jak go wymienimy, czy ta praca nam się wyrówna. To co, ja otwieram maskę, zdejmuję kolektor i zobaczymy, czy uda się go wyjąć. Wymienimy go i pokażę Wam jeszcze, jak zakodować nowe te, te kody I M A, czy jak to się tam nazywa. I zobaczymy, czy po tym zabiegu nie będzie kopcić. Także ja sobie autko podstawiam i działamy.
Tu Wam jeszcze zaprezentuję, jak sobie przerobiłem ten filterek do paliwa, czyli idzie nam powrotem tutaj z przelewów, aktualnie tam jest odpięte, ale to nie o to chodzi. Idzie wężykiem do filterka, taki mały tam filterek, tam jest jakiś magnesik, siteczko i sobie po prostu idzie potem dalej tam już na tą listwę powrotową. Dodatkowo dołożyłem sobie na tą listwę wtryskową magnesy neodymowe, tam chyba są cztery sztuki. Załapałem trytkami, żeby od wibracji nie pospadały. Mam taką nadzieję, że te opiłki, te magnesiki jakoś tam będą ściągały do siebie. No nie wiem, czy to jest yy, możliwe, bo tutaj na tej listwie jest nie tam yy, sporo tych bar, około dwustu, nie, około dwóch tysięcy nawet, więc yy, no te opiłki może jednak i tak zrywać z tego magnesu, ale myślę, że no jeżeli jest możliwość, żeby te opiłki gdzieś tam sobie przylegały, to jeżeli yy, coś tam zostanie i sobie to kiedyś wypłuczę, to tylko na plus. Dobra, aktualizując temat, mamy już kolektor zdjęty, dziurki tam pozaklejane papierkami, pozapychane papierkami, żeby nic nie wpadło. I teraz co ciekawego. Ciekawe jest to, że sobie patrzę tak te numery tych wtryskiwaczy i powiem Wam, że dziś sobie patrzyłem, jak są zakodowane te wtryskiwacze i wszystkie są zakodowane w złych miejscach. I nawet Wam to udowodnię. Jedziemy. Jedyneczka A dwa R K pięć W cztery, dwójeczka D K K E D E B, trójeczka A A osiem cztery sześć N sześć, mamy czwóreczkę, ta, która idzie do wymiany. Chyba C T B, zmójmy C T B I C N sześć, piątka A I S I A W sześć i tu mamy szóstkę, chyba siedem osiem Z H jeden E trzy, to jest szóstka. Także pokażę Wam to jeszcze iście, że są wszystkie zakodowane źle. Chyba tam jeden, tylko ten trójka jest chyba dobrze zakodowany, ktoś po prostu zakodował w jakiejś innej kolejności i, i tak to w sumie jakoś jeździło, jakoś nie było większych objawów, więc no nie, nie myślałem, że to jest coś pokręcone. No teraz pytanie, czy to faktycznie, jeżeli te numery przypiszę na właściwe miejsca, czy to będzie miało jakiś wpływ na silnik. Mam nadzieję, że tylko dobry, ale pewnie trzeba będzie to pozmieniać. Dobra, odkręciłem sobie już śrubki od wtrysku. Przewód paliwowy też jest luźny. Dam tu może statyw i zobaczymy, czy wtrysk wyjdzie, bo ja tutaj jeszcze nic nigdy nie ruszałem.
Dobra, zaraz, zaraz tu Was ustawię jakoś. Ups. Ok, no i tutaj mamy ten wtryskiwacz, to jest ten i powiem Wam, że ja go naprawdę nie ruszałem niczym, tylko te śrubki dwie odkręciłem i patrzcie, on już się rusza w gnieździe, także jesteśmy na wygranej pozycji, myślę. Chyba że on się w tej takiej tulejce tylko rusza, ale no zobaczmy, czy <laughs> pójdzie ręką. No tak średnio. Teraz może użyjemy jakiegoś narzędzia, tylko pytanie, gdzie to sobie mogę tu zaprzeć? Może tu sobie taką nasadkę nałożę. Prawo, lewo, góra, dół. O, idzie! Jest! O, i tak to wygląda. Udało się, ale jaja. <laughs> Zawsze się boję takich rzeczy jak wyciąganie wtryskiwaczy, odkręcanie kolektora. Tu proszę, ja sobie to wyczyszczę i zaraz do Was wracam. Ok, teraz sobie zobaczymy gniazdo na wtryskiwacz, czy jest bardzo brudne. Najważniejsze, żeby nam nie została tam podkładka. O, jeżeli widzimy, jest kolor srebrny, no to jest ok. Ale się za chwilę jeszcze upewnimy, czy na dole wtryskiwacza ten jakiś syfek czarny jest, musimy to jakoś wygrzebać. Szmatka, śrubokręt i to wyczyścimy. Patrzymy na wtryskiwaczu, czy jest podkładka. Kolor miedziany jest, także możemy to uznać, że jest ok. Wyjmę sobie ten nowy wtryskiwacz, zobaczymy, czy on się czymś różni. Jak nie, to czy, czy, czyszczę gniazdo i lecimy z tematem. I tak wygląda wyczyszczone gniazdo wtryskiwacza. Myślę, że będzie ok. Jeszcze tak na szybko Wam powiem, jak czyściłem to gniazdo wtryskiwacza. Także najpierw papierkiem, żeby, ten, ta, żeby ta ropa sobie wsiąknęła. Później duży płaski śrubokręt szmata. I na końcu tym do czyszczenia gniazda wtryskiwacza. A no i później jeszcze włożyłem sprężone powietrze do tego gniazda i piknąłem tam, żeby ten cały pyłek wyleciał do góry. Także teraz sobie montuję już wtryskiwacz, już jest na swoim miejscu, teraz tylko śrubeczki dokręcamy na osiem milimetrów i składamy to do kupy. Jeszcze w ramach ciekawostki zobaczymy tutaj ten stary wtryskiwacz. Może o, zobaczymy, jaki jest, jaka jest końcówka okopcona.
No jest, cała czarna, cała w nagarze. Niestety tutaj nie ma jak ostrości wyłapać, nawet lampka nic nie pomoże. Ale widzimy, trochę tego nagaru jest. Ok, wracamy do, do auta, składamy to i odpalamy. Dobra, silnik wstępnie poskładany. Możemy zaczynać z pierwszym odpaleniem. Zobaczymy, co się będzie działo. Wtrysk jeszcze nie jest zakodowany. Zobaczymy. Do kodowania wtrysków to za chwilę podejdziemy. <clears throat> Zobaczymy, za którym razem. Zgaśmy wszystkie media, wszystko jest. Najpierw troszkę pompką pomielimy, damy jej raz, żeby dobiła tam sobie, nie wiem, czy dobija już do listwy, czy nie.
Nagrywanie rozpoczęte.
O, bąbelki poszły, było słychać. Może wyłączmy jeszcze raz. Puścimy. Jedziemy. O, za pierwszym. Dobra, zgaśmy, zobaczmy, czy nie ma mokrych miejsc. Ale jestem w szoku, że tak szybko teraz zapalił. Głównie mnie to interesuje tutaj przy tym nowym wtryskiwaczu, tamta złączka i tutaj ten wężyk, który był odkręcany. Wydaje się być sucho, także możemy dalej iść odpalać. Paliwa w przelewach jeszcze nie ma, no bo ten wtrysk numer cztery dawał go najwięcej, więc szybko dopływało, ale teraz powinno być wolniej. Odpalimy, zobaczymy sobie też jeszcze e, może korekty na zimnym silniku. O, to jest bardzo dobry pomysł. To poczekajcie, się uzbroję w drugi telefon. Dobra, odpalmy. No, czwóreczka ładnie. Jedynka musi dużo nadrabiać, ale to na zimnym silniku czwórka miała nawet tam ponad trzy te miligramy. Kopcić nie kopci. <laughs> Nie jest źle. Niech się troszkę na, nagrzeje i zobaczymy, e, co tam się dalej będzie działo.
To zobaczmy, jak, od, jak odpala. Na klik. O, teraz to tak. Teraz to mogę powiedzieć, że to jest na pół obrotu wału. Dobra, niech się grzeje e, i zobaczymy e, i, i z tą te zakodowane wtryski. Albo w sumie może już teraz zakodujmy, bo tak słyszę, że jakby może klepał dziwnie, albo mi się wydaje, bo maska otwarta. Ok, to zakodujmy go od razu i będzie z głowy. Ok, przechodzimy teraz tak w iście do funkcji serwisowych. Napęd, cyfrowy układ sterowania silnikiem, P, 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 co tu teraz było? Odczyt wartości pomiarów? Hmm, albo programy do kalibracji. Kalibracja dawki paliwa z wtryskiwaczy. To to by było? Rozpocznij. Nie pamiętam. Ale chyba tak. Ok, trwa odczytywanie pamięci z błędów. Jakieś błędy mogą być, bo zawsze, zawsze są. O, i teraz widzimy tutaj nasze numery, jak są zakodowane, a w rzeczywistości jest wszystko popierdzielone. E, także tak, najpierw nas interesuje cylinder numer cztery. Sobie go zakodujemy, zobaczymy, czy to faktycznie będzie działać. Także lecimy dalej. Wprowadź nowe wartości kalibracji. jeden, dalej. Dla którego cylindra wprowadzać, chcesz wprowadzić nową wartość? No, dla numerku cztery, tak? Dalej. Wprowadź nową wartość dla następującego cylindra. I to jest nasza czwórka. Ja sobie to wpiszę tutaj. Musimy to zrobić z dużych liter. I, I, C, F, K, G. Jest siedem znaków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz dalej. Zobaczymy, czy jest wszystko ok. Czy wprowadzić nowe wartości dla dalszych cylindrów? Na razie nie. Albo dobra, dawaj wszystkie, polecimy od razu, nie będziemy się potem z tym bawić. Dalej. Czyli jedziemy jedynka. Dalej. Teraz dla jedynki musimy znaleźć. Ja sobie je powpisuję i zaraz Wam pokażę. Dobra, i to są poprawnie e, zakodowane wtryski teraz. I zapisujemy to, e, czyli nie chcemy kolejnego już zmieniać.
Zapisz wartości kalibracji. Czy zapisać następujące, następujące wartości kalibracji? Tak. Myśli, myśli, co? Dobra, i się powinno chyba już skończyć. Następujące wartości zapisane są na stałe. Ok, dalej. Zakończ. Dobra. Gasimy sprzęt.
Dobra, autko już po kodowaniu odpalone, się nagrzewa czterdzieści dziewięć stopni. E, wtryskiwacz żaden nie wyskoczył, wszystko działa normalnie. Teraz niech się nagrzeje i zobaczymy, czy jak mu dam w pędzel, e, tak na maksa, to czy będzie dalej jakiś dymek. Zobaczmy jeszcze do silnika. No, tutaj się powoli napełnia, już chyba coś tam widać. Jest sucho, więc jest ok. Niech się nagrzeje i zobaczymy, czy da dymka. Także damy mu, damy mu palnik i zobaczymy, czy dym też będzie szedł dalej. Będzie widać? Będzie. Najpierw tak jak poprzednio troszkę, a później opór. No, jakiś tam dym idzie, ale to chyba z turbo. Bardziej taki niebieski się wydaje. No i dobra, byłoby na tyle, także ja będę sytuację obserwować. Jak coś się wydarzy, to wam dam znać, a jak nie, to, to będę siedzieć cicho. Okej, także dzięki za obejrzenie i do następnego, hej.